Opowiesz nam historię, czy nie?
A ty nagrywasz już?
No?
O ty dziadzie. Opowiem wam o historii nie o Edku, nie o Runcajsie, nie o Wojtku, nie o Czarnym, tylko o mnie tym razem. Dobrych kilka lat temu miałem straszną fazę na pstrągi. Byłem wtedy łebkiem, powiedzmy, nie wiem, miałem 18, może 17 lat. I jak otwarcie sezonu, pamiętam, było wtedy 1 lutego czy 1 marca, nie pamiętam. To ja na ten czas od mniej więcej Wigilii, od świąt czekałem, ja nie mogłem wysiedzieć w miejscu. Te pstrągi to totalnie mi w głowie zamieszały. Wszystko miałem przygotowane, pudełka poukładane, woblerki na lewą stronę, na prawą stronę, wahadłówka, kije odstawione, żyłki pokupowane. No ja byłem tylko wsiadać i jechać. Pamiętam, no załóżmy, że 1 lutego, ja nie pamiętam, czy to 1 luty, czy 1 marzec. Wymyśliliśmy, zaraz 1 czy 2 jedziemy. No i przed te 2 czy 3 dni przed tym lutym, kurczę, patrzę, a tam mrozy u nas na zachodzie Polsce po 15 stopni. No ale przecież jak miałem? Trzeba było jechać, nie? I w ten mróz. Rano się budzimy, śniegu ani grama, z minus pewnie 10. Wsiadamy i dawaj na tą kwisę. Wtedy mieliśmy Trabanta. Jedziemy, ojciec tak z politowaniem na mnie patrzy, mówi, gdzie ty będziesz te ryby tam łowił? No ale lecimy. A po drodze już się zaczyna jakoś ocieplać, minus 3, minus 5. To już lepiej. I dojeżdżamy na miejsce po godzinie, czy tam trochę lepiej. Temperatura w okolicach zera. Mi wszystko z serca już zeszło. Mówię, ten kamień spadł. Mówię, dobra, będziemy łowili. I tam jest taka, na tym odcinku, na którym ja najbardziej lubiłem na kwisie łowić, to było tak, że ojciec zostawiał mnie, mieliśmy wtedy, pamiętam, takiego Trabanta kombi, zostawiał mnie przy drodze, ja tam ubierałem się w cały ekwipunek, brałem torbę, jakiś tam termos i do rzeki trzeba było zejść ze 30 minut lasem. Ty nawet, Darek, byłeś ze mną na tym odcinku, gdzie taki kawał szliśmy już przez las, pamiętasz?
Nie. No pamiętam, bardzo fajnie, ale wzdłuż rzeki, normalnie, tak?
Nie, nie, co się wchodziło od drogi, wchodziło się w dół cały czas takim lasem.
No.
No. I ja sobie cyknąłem, zimno jak cholera, idę. I już nie mogłem wytrzymać, już widzę tą rzekę. Pierwszy rzut w sezonie. No i słuchajcie, odpalam wędkę, zestaw. Już nakręcony jestem, tam taka skarpa duża była, po której zawsze się schodziło. Tam podmycie było, zawsze pstrągi tam fajne były. No i słuchajcie, ja tak wiesz, wędkę składam, pierwszy krok na tą skarpę, drugi krok na skarpę. Bo człowiek jak zaaferowany, to i głupi.
To było wszystko zmarznięte na beton. I ta skarpa to było jak asfalt, który był pokryty żwirem.
Czyli lodowisko.
Lodowisko.
Dół.
Ja na tym nogami stanąłem i no ta skarpa ile? Ze 3 metry wysokości, 2 metry wysokości pod skosem. Łup tą kwisę bez rozłożenia wędki cały. Potąd. Woda, to jest uczucie takie, jakby cię nagle szpilkami zaczęło kuć. Na początku masz gorąco ci jest, bo to jest adrenalina, szok. Wpadłem do tej wody, słuchajcie, po czapkę cały wjechałem. Wylazłem z tych krzaków i w tym momencie co robić? No przecież nie jesteś w stanie tam przy minus powiedzmy 2 stopniach.
Siedzieć w mokrych ciuchach.
No łowić jak? No przecież to się nie da w ogóle, nie ma o czym mówić. A przede mną jest 30 minut pod takie góry tam się idzie do tego samochodu. A mój ojciec zawsze robił tak, za każdym razem, bo wiele razy tam jeździliśmy, że on w tym miejscu mnie zostawiał, a jechał sobie na taki mostek, gdzie sobie zostawił samochód, sobie łowił.
Aha.
I ja mówię, Boże, ale czasem on miał takie jakieś bomby swoje, że jak mu się nie chciało, to on sobie brał przez tą pierwszą godzinkę, czy przez pół godziny sobie czytał gazetę. Ja mówię, Boże, czytaj Wojciech tą gazetę, mówię. I ja całą drogę pod tą górę, pełnym biegiem, parą, to słuchajcie, było tak, że ja całą drogę myślałem, tylko modliłem się, żeby on nie odjechał.
<laughs> To podstawa.
Docieram w końcu, dobiegam do takiego miejsca, gdzie już wiem, że jest droga, jeszcze jej nie widać, bo jest tak pod górkę. I słyszę ten trabant. Jak kura, wiesz, odpala się, nie? Ja mówię, Boże, drery, ale gdzie on przecież nie słyszy. Wybiegam, patrzę, a on właśnie kółeczko robi i wykręca i jedzie. Ja rura za nim z tymi wędkami, z torbami mokry. Jakoś on się zatrzymał, zobaczył mnie w lusterku. Przebraliśmy się, ja jakiś tam on kalesony miał, w jego kalesony coś i od razu Nie, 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 tym razem nie, chociaż miałem podobną sytuację, że wróciłem łowić na lodzie.
Tylko nie mów, że wróciłeś łowić.
To od razu na lodzie wam powiem.
Mm.
No i akcja jest taka, że to nie jest koniec historii, bo zwróćcie uwagę, że ja ten kawał, no tam nie wiem, nie chcę mówić, no ze 30 minut się schodziło, wbiegałem pewnie z 15 minut. Te spodnie po drodze mi zamarzły. Tutaj wszystko było zamarznięte. Jak ja ściągnąłem te spodnie, ubrania, to od zamarzniętych, słuchajcie, spodni obtarły mi się nogi w środku. Aż do krwi. Nie to, że lała się ze mną krew, bez przesady, ale takie plamy miałem.
Co ty gadasz?
Ojciec mówi, co ty zrobiłeś? No i taka była historia, człowiek napalony wpadł przyjechał, cały ekwipunek, eskapada, idzie na wodę. Odpala sobie, wiesz, tu łowienie, wędkę składam, pierwszy krok, poszedł w tą wodę, po czapkę.
Ja pierdolę. Ładnie.
A następnym razem opowiemy o lodzie.
No.